Dzień dobry, witamy Państwa. Jesteśmy na konferencjach Farmera z cyklu Kierunek Innowacja. Razem ze mną jest pani profesor Marta Damszel. Witam serdecznie.
Dzień dobry.
Pani profesor, chciałabym Panią zapytać, jak Pani ocenia obecnie stan fitosanitarny? Zacznijmy może od rzepaku, bo mieliśmy bardzo ciepły wrzesień, ciepłą też zimę, ale z opadami śniegu, a teraz z kolei mamy luty i jest bardzo wilgotno. Jak Pani to ocenia? Czy coś można powiedzieć?
Tak, terminowy siew rzepaku powodował przy rekordowo ciepłym wrześniu i październiku, powyżej średniej z wielolecia te wartości temperatury, że on był dosyć mocno wybujały, więc regulacja jesienna była konieczna, żebyśmy odsłonili pąki wierzchołkowe i stożek wzrostu, tak aby nam nie wydłużał pędu już z jesieni ten rzepak. Te warunki częściowo sprzyjały mikroorganizmom patogenicznym, więc jeśli regulacja z triazolami miała miejsce lub strobiluryną, bo już mamy wybór w tym asortymencie regulatorów wzrostu do stosowania jesienią, to sam stan zdrowotny był opanowany. Bardziej właśnie niepokoiła nas ta rozbudowana rozeta, która niekoniecznie musiała sprzyjać dobremu przezimowaniu. Ale kołdra śniegu, tak jak Pani zauważyła, pozwoliła na bardzo dobre przezimowanie. Już pierwsze testy takie przezimowania wykonaliśmy zarówno w zbożach, jak i rzepaku. Stożki wzrostu są żywe, więc tutaj rokowania są bardzo dobre. Natomiast duży zasób wody na polach w całej Polsce może stymulować organizmy grzybopodobne. Czyli y, musimy tutaj pamiętać, że mączniak rzekomy rzepaku, który preferencyjnie na początku, tylko na etapie liścieni pierwszej, drugiej pary liści właściwych y, jest obserwowany, może w tej chwili y, dać o sobie znać, dlatego że woda jest tym medium, w którym zarodniki pływkowe będą się rozprzestrzeniały. Duże uwilgotnienie gleby to także jest, nie mówię o lokalnych podtopieniach, bo to jest niekorzystne również dla grzybów, dla samego oddychania wymiany gazowej w systemie korzeniowym. To jest w ogóle niekorzystne dla i biologii roślin, i patogenów. Natomiast tam, gdzie będzie po prostu wilgotno, trzeba też pamiętać, że może wzrastać zagrożenie pierwotniakiem, czyli sprawcą kiły kapusty. Jeśli ktoś zaryzykował po wielu latach na przykład nieuprawiania rzepaku lub odmiany tolerancyjnej, odpornej, odmianę podatną, no to trzeba się liczyć, że te infekcje będą na pewno wzmożone, bo tu również zoospory wykorzystują wodę jako medium i przez włośniki wnikają. Także tych elementów bym się obawiała. Natomiast na stanowiskach właśnie wilgotnych, a nie zalewowych, te mikroorganizmy, które są w postaci sklerot, czyli Sclerotinia sclerotiorum, sprawca zgnilizny twardzikowej, czyli Verticillium longisporum, które mikrosklerotę tworzy, również mogą mieć dobry Dobry start na kiełkowanie w apotecjum lub też grzybnie w postaci, w przypadku wertycylium. Także potencjał przy tym wzroście wilgotności jest duży mikroorganizmów. Natomiast na tę chwilę rzepaki wyglądają bardzo dobrze, poza tą wybujałością samej rozety. Dlaczego jest to problematyczne? Ponieważ te rośliny, te liście najstarsze w rozecie na pewno będą zamierały, czyli będzie tam się pojawiała szara pleśń. Botrytis cinerea wystąpi tam jako nekrotrof. Trzeba pamiętać, że on ma dualną rolę i może być też biotrofem. Więc na świeże pędy, które będą wydłużały wiosną, lub te, które będą uszkodzone przez chowacze, czy czterozębnego, czy brukwiaczka, bardzo łatwo będzie ten sprawca szarej pleśni wkraczał. Także póki co jest w rzepaku dobrze, natomiast są przesłanki do tego, żeby mikroorganizmy nasiła, nasilały objawy chorobowe ze względu na wilgotność.
Jest dobrze.
Poszczególne grupy oczywiście. Natomiast jeśli chodzi o zboża, mozaika, mozaika barw na polach już w tej chwili, kiedy śnieg ustąpił, to znaczy jęczmień szczególnie, pszenżyto troszkę mniej, pszenica zielona, ale jęczmień i pszenżyto są żółte.
No właśnie, o to chciałam zapytać, czy ten zabieg T jeden powinien być mocny w tym roku?
Lokalnie nawet objawy takiego typowego wyprzenia, czyli tam, gdzie długo rośliny były pod śniegiem. W większości kraju odmiany, nawet te takie średnio podatne, bardzo mają nasilone objawy mączniaka prawdziwego. Z podsuszek zarysowują się niespecyficzne objawy, ciemne, brunatne nekrozy. W mojej ocenie może to być nasilenie fuzaryjnej zgorzeli podstawy źdźbła. I ta wilgotność, która również na polach uprawnych zbóż jest notowana, będzie tym grzybom sprzyjała. Dlatego myślę, że obligatoryjna będzie aplikacja fungicydów w zabiegu T jeden. Jeśli da się wjechać terminowo w fazie trzydzieści, to sugerowałabym nie wjeżdżać później ze względu na presję, chyba że temperatura będzie również w ryzach trzymała te mikroorganizmy. Na liściach zamierających już również widać pyknidy septorios, sprawców septorios, zarówno paskowanej, jak i plew. Woda, jak wiadomo, też sprzyja tym sprawcom, ponieważ dojrzałe wewnątrz zarodniki właśnie też wodę jako medium wykorzystują do transmisji między roślinami i wtórnych infekcji. Zatem nie omijajmy zabiegu T jeden, on będzie obligatoryjny w mojej ocenie i na pewno uchroni nas przed nasilaniem objawów w poszczególnych fazach rozwojowych. Tego mączniaka musimy już w tej chwili i septoriozy przytrzymać i chronić kształtującą się podstawę źdźbła przed kompleksem chorób podsuszkowych. To zdecydowanie. Lokalnie Spodziewałam się w północno-wschodniej Polsce, gdzie ten śnieg dłużej zalegał, że możemy mieć trochę więcej objawów pałecznicy i pleśni śniegowej. Nie jest to tak silne jak w dwudziestym roku, kiedy też lokalnie na niezamarzniętą glebę śnieg spadł i mikroorganizmy powodujące i pleśń śniegową, i pałecznicę miały bardzo dogodne warunki do nasilania objawów.
Mhm.
Jest mniej niż w dwudziestym, natomiast placowo widać także te objawy zamierania nawet roślin z powodu tych sprawców.
Mhm. A czy można powiedzieć, który region jest obecnie w najtrudniejszej sytuacji, jeśli chodzi o stan fitosanitarny ozimin?
Tutaj tę jedynkę mamy bardzo podobną sytuację, natomiast Dolny Śląsk, gdzie gościmy, jest takim naszym pierwszym papierkiem wskaźnikowym, dlatego że tutaj szybciej rusza wegetacja i mamy wcześniej te temperatury optymalne dla patogenów.
Mhm. Mhm.
W związku z tym będziemy kroczyć tak naprawdę od Dolnego Śląska po Suwalszczyznę z dwutygodniowym przesunięciem w stosunku do Suwalszczyzny, ale w mojej ocenie przy tej zapasie wody na polach i rozkładzie temperatur jesteśmy w bardzo podobnej sytuacji. Można trochę wykluczyć Wielkopolskę, gdzie mniej wody spadło i nawet lokalnie ta średnia opadów, z, mimo że one były i był śnieg także w Wielkopolsce, jest poniżej dwudziestu procent średniej wielolecia, czyli to, to jednak no, może być tam mniejsza presja, niemniej w bardzo podobnej jesteśmy sytuacji i kształtować to będzie raczej uprawa i dobór odmian, aniżeli presja silniejsza.
Mhm. Mhm.
Ona jest, w tej chwili warunki są bardzo podobne we wszystkich regionach kraju.
Podobne. Pani profesor, serdecznie dziękuję za tę radę.